Wraz z końcem roku Komenda Powiatowa Państwowej Straży Pożarnej otrzymała nowy wóz ratowniczo-gaśniczy. Na terenie jednostki udało się też wygospodarować specjalne pomieszczenie na pranie i czyszczenie odzieży wykorzystywanej w akcjach. Obie inwestycje współfinansowała gmina Kozienice.
Chcemy, aby nowe auta trafiały zarówno do Ochotniczej Straży, jak i Państwowej Straży Pożarnej. I to jest tego przykład, dotacja z gminy Kozienice dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy, więc cieszę się, że co roku jakieś auta nowe strażackie trafiają i tu do Państwowej, bo służą przecież naszym mieszkańcom, i do Ochotniczej Straży.
Zadowolenia z faktu otrzymania nowego wozu nie kryją też sami strażacy.
Zastąpił on pojazd, który był używany przez naszych strażaków już przez ponad piętnaście lat. Pojazd, który stoi za mną, to średni samochód ratowniczo-gaśniczy, terenowy z napędem cztery na cztery na podwoziu Iveco. Pojazd ten dzięki doskonałym parametrom trakcyjnym napędzie cztery na cztery będzie użytkowany między innymi w ciężkich warunkach, gdzie prowadzone są akcje ratowniczo-gaśnicze. I pojazd ten w naszej jednostce będzie tak zwanym pojazdem pierwszego rzutu.
Nowy pojazd ma na wyposażeniu sprzęt z ratownictwa technicznego i medycznego, a także armaturę wodną i pianową. Jego łączny koszt to osiemset pięćdziesiąt tysięcy złotych. Są to środki z Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej, Gminy Kozienice oraz jeszcze pięciu gmin z terenu naszego powiatu.
W tym roku udało się zorganizować tak zwaną pralnicę, a więc specjalistyczny sprzęt, gdzie można uprać, wysuszyć i doprowadzić do porządku specjalne ubrania strażackie. Będą służyły zarówno zawodowym strażakom, jak i naszym druhom, którzy uczestniczą w akcjach w ramach Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego.
Osobiście bardzo się cieszę, że udało nam się zrealizować ten zakup, ze względu na to, że mamy w tym momencie realny wpływ na zminimalizowanie skutków zanieczyszczeń, które pojawiają się na ubraniach strażaków podczas prowadzonych działań ratowniczo-gaśniczych. No a to bezpośrednio wpływa na ich zdrowie, no i przede wszystkim bezpieczeństwo i komfort działania.
Całkowity koszt nowego pomieszczenia wraz z wyposażeniem to około sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Są to środki z Komendy Wojewódzkiej i dwóch samorządów, gminy Kozienice i województwa mazowieckiego.